I już w najbliższy poniedziałek zacznie się specjalne wydarzenie świąteczne, które potrwa przez cały tydzień. Podczas niego będziecie mogli zdobyć bardzo przydatny podczas skillowania sztylet treningowy. Skillowanie w Faumonii jest bardzo ważne, gdyż każdy zdobyty punkt umiejętności obrony lub ataku mnoży Wam parametry dawane przez ekwipunek. Sztylet treningowy będzie bardzo łatwy do zdobycia nawet dla nowych graczy, a założyć go możecie już na samym starcie gry. Lecz po 29 grudnia zniknie z Waszego ekwipunku, więc jeśli chcecie maksymalnie wykorzystać jego potencjał, to musicie się śpieszyć. Oprócz nowości, które pojawią się w poniedziałek, w Faumonii trwa obecnie też event zimowy, który sprawił, że krainę odwiedziły pingwiny i śnieżne golemy, idealnie nadające się do zdobywania doświadczenia. W Simos zagnieździł się potężny smok arktyczny, który jest wyzwaniem nawet dla zaawansowanych graczy. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat eventów, zapraszamy na naszą stronę, profil na Facebooku lub Discorda. Zapraszamy Was serdecznie do świata Faumonii i życzymy wesołych, spokojnych świąt. Do zobaczenia w grze.